Serdecznie Was wszystkich witam tutaj na tym spotkaniu opłatkowym. Bardzo się cieszę, że przyszliście na nasze takie miłe spotkanie. Chcę zaraz przywitać naszych gości. To są gości z Sąsiadowic, nasze kolędnicy. Także chcemy powitać panią Krystynę Husarz, dyrektor Polskiej Niedzielnej Szkoły w Samborze. No i po występie Sąsiadowic można będzie posłuchać zespołu Niebo Do Wynajęcia, no i w końcu zespołu Małe Niebo.
Wesołego jajka, oj, to nie ta bajka, przepraszam, pomyłka, to miała być choinka, więc życzę prezentów, szczęśliwych momentów, karpia smacznego i świętowania udanego.
Staropolskim obyczajem, gdy Wigilię gwiazda wstaje, Nowy rok zaś cyfrę zmienia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Przy tej pięknej sposobności my życzymy wam radości, aby wszystkim się darzyło, z roku na rok lepiej było.
Ciemna nocy, niepojęta drzewo, co na mrozie pękasz, pomóżcie mnie umęczonej wędrować w dalekie strony.
O Józefie, ty mnie wspomóż, byśmy doszli gdzie do domu, już ból mi ciało przeszywa, a gdzie ja będę rodziła? Ani łyżki, ani miski, ani deski dla kołyski, ani płatka, ani szmatka, co ja pocznę, biedna matka.
Pastuszkowie, bracia mili, gdzieście po ten czas chodzili?
Anioł do was woła z nieba, do Betlejem iść nam trzeba.
Ledwośmy to zasłychali, jak tu na poczekali, co się dzieje. Ledwośmy to zasłychali, jak tu na poczekali, co się dzieje.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już tam Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze zobaczyć malucha, malucha. Już tam Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego z godnością, godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecinom Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecinom Betlejem, Betlejem. Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Buczą, buczą delikatnej osobie, osobie. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecinom Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecinom Betlejem, Betlejem.
Żebyście mieli, co się tyczy, najlepsze na świecie dzieci, śwarnych chłopców, dziewczęta, bardzo miłe wnuczęta, żebyście się tak mieli, zawsze zdrowi, weseli, jak ci w niebie anieli.
Dzieci na małe Bóg Stwórca nieba, a kiedyż nam go szukać potrzeba, w stajence w Betlejem powila z weselem Maryja Syna, piękna nowina. W stajence w Betlejem powila z weselem Maryja Syna, piękna nowina. Opiekun Józef był ukochany, ojcem Jezusa był domniemanym. Garść siana suchego położył pod niego, w zimnym żłóbeczku, a nie w łóżeczku. Garść siana suchego położył pod niego, w zimnym żłóbeczku, a nie w łóżeczku. Gdy się rodziłeś, Panie, z Maryi skromnej, cichej, żłóbek Ci był posłaniem, w stajni podłej i lichej, w niegościnnym Betlejem miejsca Tobie nie było. A Tyś jest Zbawicielem i nam przyniosłeś miłość. A na dudkach Ci grali pastuszkowie zdziwieni, aniołowie śpiewali
Pokój ludziom na ziemi, dzieciąteczko maleńkie, cudzie dany nam z nieba, kolędeczkę, piosneczkę chcę dziś tobie zaśpiewać.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, aby was nie bolała głowa ani bok, aby się rodziła i kopiła pszenica i jeżyca, żytko i wszystko, abyście mieli w każdym kątku po dzieciątku, w stodole, na polu, w oborze, co daj Panie Boże.
Szanowna Pani Prezes, Szanowni Państwo, drodzy, drodzy rodacy, ja zacznę od podziękowań dla tego zespołu kolędniczego, bo to zawsze jestem tu drugi raz w Strzałkowicach na wspólnym kolędowaniu i poprzednio było duże niebo, teraz się obniżyło pokolenie, a to starsze niebo siedzi i patrzy, czy śpiewają tak samo jak my, czy trochę gorzej, czy może jednak lepiej tak naprawdę. Więc jeszcze raz gromkie brawa dla wykonawców. Początek roku to jest taki czas, kiedy sobie składamy życzenia, więc ja po prostu wam złożę w imieniu swoim, konsula generalnego pani Elizy Dzwonkiewicz i wszystkich osób, które mają z wami kontakty w konsulacie i które was pozdrawiają. No przede wszystkim zdrowia, bo to jest jakby podstawowa rzecz, żebyśmy ten rok dobrze i zdrowo przeżyli. No i pomyślności, obfitości łask Bożych, radości z bycia z bliskimi, radości z nowych przyjaźni, z nowych znajomości, a Ukrainie i całemu światu życzę pokoju. Zatem kolędujmy dalej. Dziękuję Pani Prezes za zaproszenie.
Życzę zdrowia, zdrowia, żebyś prawdą
Dawaj, dawaj.